Witaj, Szymon Odyjas z tej strony. Zanim powiem Tobie i wyjaśnię, czym jest G V O Host Then Profits, pozwól, że najpierw powiem Ci, czego tak naprawdę potrzebujesz, aby zacząć działać w internecie i aby robić to skutecznie. Przede wszystkim potrzebujesz hostingu, czyli swojego kawałka w internecie, gdzie będziesz miał swoją stronę, swojego bloga. Potem potrzebujesz swoją, swoją stronę przechwytującą, dzięki której będziesz zbierał adresy, y, na swoją listę mailingową. Kolejnym elementem jest, e, hosting, e, filmów wideo. Pewnie zdążyłeś się zorientować, że, e, wideo marketing jest coraz bardziej popularny, coraz więcej ludzi nagrywa filmiki, e, e, kursy, szkolenia przygotowuje w ten sposób. Tak więc to jest kolejny element, który potrzebujesz, aby działać w internecie. Na końcu konferencji wideo. Nie jest, nie jest to żadną tajemnicą, że, e, webinary, nie jest żadną tajemnicą, że tak zwane webinary, czyli konferencje na żywo przez internet, mają największą skuteczność, jeśli chodzi o pozyskiwanie klientów, yy, i, i sprzedaż. Blog to, to, to twoja wizytówka w internecie, miejsce, twoja, twoja strona, gdzie będziesz mógł opisywać, czym się zajmujesz, yy, co oferujesz. No i do tego wszystkiego jeszcze potrzebne jest jakieś szkolenie. Wiadomo, każdy kiedyś zaczynał, nie wszystko się wie od razu. Jeśli miałbyś szukać tych wszystkich narzędzi gdzie indziej, to należy się liczyć z takimi kosztami. Hosting około dwudziestu pięciu złotych miesięcznie, autoresponder w pełni profesjonalny jakieś sto osiemdziesiąt, wideo hosting, wideokonferencje. Kwota ta może się różnić w zależności od tego, jaką opcję wybierzesz, ale no, trzeba się liczyć z, z kwotą rzędu czterystu pięćdziesięciu złotych miesięcznie albo nawet więcej. Dodatkowo musisz się do każdego z tych narzędzi logować na osobne konta, czyli musisz mieć, pamiętać swoich, swoje hasła, użytkowników. Nie, nie jest to najwygodniejszy sposób, no ale, ale mo-, można w ten sposób też działać. Natomiast, e, G V O Host and Profit oferuje Ci to wszystko razem w pakiecie. E, czyli masz, e, hosting, e, do czterech domen, e, profesjonalny autoresponder, Responder Pro, e, pięćset, y, do pięciuset subskrybentów, y, Blogger Builder, co jest tak, takie narzędzie do automatycznego uruchamiania swe-, twojego bloga. Przy pomocy kilku kliknięć możesz postawić bloga na WordPressie. Easy Video Producer, rewelacyjne narzędzie do, y, nagrywania i udostępniania filmu wideo. Możesz nagrać film wideo bez konieczności posiadania, e, specjalnego oprogramowania, po prostu, y, klikasz i możesz nagrywać, y, tak jak ja to robię teraz, y, zrzut z ekranu, to co się dzieje u Ciebie na, na pulpicie. Potem, potem w kilka chwil możesz to opublikować. Pokój wideokonferencyjny. Y, w tym pakiecie podstawowym masz tam pięć, y, pięć miejsc.
System do prospectingu, czyli tak zwany, czyli jest taki system do, do promocji. Możesz w bardzo prosty sposób budować strony przechwytujące, promować swoje produkty, swoje usługi. No i Akademia G V O to jest hit w tym pakiecie, ponieważ regularnie odbywają się webinary na żywo, w których możesz się u-, uczyć stosować tych narzędzi. Wszystko jest po polsku i, i bezpłatnie. No i dodatkowo możesz zarabiać jeszcze na tym pakiecie, ale o tym powiem Ci za chwilę. Cały taki pakiet kosztuje tylko dziewięć dziewięćdziesiąt siedem dolara na miesiąc. Wykupując teraz na okres próbny, zapłacić tylko jednego dolara na siedem dni. A więc na początek hosting. Hosting to po prostu twój kawałek w internecie, miejsce, gdzie możesz umieścić swoją stronę. W pakiecie Host Then Profit otrzymasz hosting do, do maksymalnie cz-, czterech domen. Możesz to rozszerzyć, ale myślę, że na początek w zupełności wystarczy. Dodatkowo masz nieograniczoną ilość subdomen. Możesz tworzyć subdomeny do swoich domen. Możesz także sprzedawać ten hosting swoim klientom. Wszystko dzięki wbudowanemu programowi resellerskiemu. Kolejny element to Autoresponder Pro. Jest to w pełni profesjonalne narzędzie, dzięki któremu możesz budować swoje listy. Narzędzie to ma wbudowane gotowe szablony i formularze. Wystarczy wybrać, który Ci się podoba i już masz gotową stronę przechwytującą. Wideo, hosting wideo. Oczywiście można hostować filmy na YouTubie, bo to jest darmowe. Tylko różne to bywa z tymi filmami, ponieważ wystarczy, że kilka osób kliknie, że nie lubi tego filmu, zgłosi do, do YouTube'a i twój filmik może po prostu być skasowany, jeśli ktoś będzie złośliwy. Tutaj masz też pewność, że, że te filmy będą ciągle do twojej dyspozycji, będziesz miał nad nimi kontrolę. Nie ma też limitu transferu ani obejrzeń. Po prostu wrzucasz filmiki i, i je masz, jesteś pewny tego, gdzie one są. Możesz także prowadzić swoją własną telewizję internetową y, przy pomocy pokoju do wideokonferencji. Y, Korzystamy z tego podczas prowadzenia szkoleń w ramach Akademii G V O, na których się uczysz, jak korzystać z tych narzędzi. System stron przechwytujących jest to proste narzędzie do budowania automatycznych, prostych takich stron przechwytujących, tak zwanych squeeze page. Możesz w ten sposób promować sam system G V O lub też swój własny, swoje własne kursy, szkolenia lub biznes. Wystarczy wybrać szablon, który Cię interesuje, wybrać kampanię, do której on ma być podłączony, no i tyle, i masz gotową stronę. W ki-, kilka kliknięć myszką.
Tak jak już wspomniałem, G V O Host Then Profit to nie tylko te narzędzia, to także Akademia Nowoczesnego Marketingu, gdzie uczymy Cię, jak korzystać z tych narzędzi. Wiadomo, jak ktoś zaczyna na początku, dużo jest nowych informacji, trudno to ogarnąć, trudno połapać. Mimo iż system Host Then Profit jest bardzo intuicyjny, jednak to nie jest takie oczywiste dla kogoś początkującego. Dlatego dajemy Ci dostęp do naszej akademii, gdzie dwa razy w tygodniu, w czwartki i w soboty są prowadzone na żywo webinary, na których poznajesz te narzędzia, uczysz się je stosować. Ale Host Then Profit to nie tylko narzędzia, to także możliwość zarabiania. Możesz otrzymać bonus za każdą poleconą osobę. Jak to wygląda? Jeśli polecisz kogoś, to w pierwszym miesiącu otrzymujesz pięćdziesiąt procent prowizji z tej osoby, czyli pięćdziesiąt procent z dziewięć dziewięćdziesiąt siedem dolara. Potem przez kolejne miesiące otrzymujesz pięć procent. Za to tylko, że ta osoba tam jest. Dodatkowy bardzo atrakcyjny bonus to jest sto dolarów za każde pięć poleconych osób w jednym tygodniu. Jest to bardzo szybki sposób na zarobienie, dorobienie pieniędzy. Wystarczy, że w jednym tygodniu polecisz pięć osób i już w następnym tygodniu firma G V O wypłaca Ci sto dolarów. Jest więc to rewelacyjna oferta. Wystarczy, że masz kilku znajomych, którym opowiesz: słuchaj, znalazłem bardzo fajne, dobre narzędzie, spróbuj, przetestuj. Polecisz pięć takich osób, w ciągu jednego tygodnia masz sto dolarów, polecisz dziesięć osób, masz dwieście dolarów i, i tak dalej. Dodatkowo, super bonus, nazbierasz sto osób poleconych przez Ciebie, firma G V O będzie Ci wypłacać miesiąc w miesiąc pięćset dolarów. Tylko dlatego, że oni tam są. Tak więc pomyśl sobie, czy pięćset do-, dolarów to, to mało? pięćset dolarów to dla niektórych pensja, także <laughs> warto pomyśleć o tym, o G V O w takiej dłu-, dłuższej perspektywie. Wziąć się trochę do pracy, polecić trochę osób. Firma G V O zwraca aż osiemdziesiąt procent w prowizjach. Dodatkowo możesz się uczyć od tak znanych marketerów i ludzi w branży, jakie są Tomek Damian, Anna Maria Demniak, Michał Andrzejczak, Jacek Dudzic. Dlaczego tak naprawdę warto wybrać G V O, a nie jakąś inną ofertę hostingową, wideokonferencyjną? Przede wszystkim G V O to sprawdzony system działania przez webinary. Wszystko jest przetestowane, sprawdzone, skorzystają z tego najlepsi marketerzy na świecie. Mamy efekty. Wiemy, jak, jak to budować. Obecnie polski rynek jest najszybciej rozwijającym się rynkiem w G V O. Tak, w Polsce najszybciej się rozwija G V O na całym świecie. Plan działania G V O jest bardzo prosty. Dostajesz gotowe narzędzia i robisz to z nami. Zapraszasz ludzi na webinary, uczysz ich budować swoje listy i będziesz musiał chwytać się każdego programu partnerskiego i, i polecać swoje, swoje liście i psuć sobie w ten sposób wizerunku.
G V O to sprawdzone, działające dobrze narzędzie. I przede wszystkim G V O płaci Ci z matrycy, a nie od sprzedaży. Czyli jeśli raz, raz zapiszesz kogoś do swojej struktury, to cały czas będziesz otrzymywał prowizję z tego tytułu. A więc jak zarabiać z G V O? Po pierwsze, sam korzystaj z tego produktu. Powiem Ci szczerze, jeśli nie zamierzasz korzystać z tego produktu, nie chcesz mieć strony, nie chcesz budować listy, nie, nie chcesz udostępniać filmów wideo, nie chcesz prowadzić wideokonferencji, nie korzystaj z tego, nie rejestruj się, bo to nie ma sensu. Po pierwsze, musisz sam z tego korzystać. Jeśli jeszcze nie umiesz, nie ma sprawy, nauczymy Cię tego. Jeśli już korzystasz z produktów G V O, promuj go. Promuj, umieszczaj reklamę na swoim blogu. To, co tu widzisz, to jest rzut z reklam z mojego blogu szymon odyjas kropka com. Pisz na swoim blogu o produktach, publikuj poradniki, opisuj kwestie techniczne. Udzielaj się na, na forach dyskusyjnych, w grupach, ale pamiętaj, nigdy nie spamuj. I nie może tak wyglądać, że wrzucasz tylko swój link partnerski i tyle. Wypowiadaj się merytorycznie, odpowiadaj ludziom na pytania, pomagaj, a, a, a wtedy nie będziesz potraktowany jako spamer. Nawiązuj nowe kontakty, buduj listę, wyszukuj osób w, w takich serwisach Facebook, Google Online, które szukają pomocy i oferuj tę pomoc. Napisz, że, że znasz dobre narzędzia, które pomogą im, nauczysz ich korzystać z tych narzędzi. Jeżeli działasz w jakichś M L M-ach, to postaraj się bywać na szkoleniach, na spotkaniach, zbieraj wizytówki, poznawaj ludzi i staraj się, aby cię zapamiętali, abyś był rozpoznawalny. Ucz się cały czas. Ucz się korzystać z narzędzi, z autorespondera, buduj swoją listę. Nawiąż kontakty z innymi ludźmi w twojej firmie, w twoim biznesie i jeżeli oczywiście działasz w jakimś M L M-ie lub innym biznesie. Pokaż im możliwości wykorzystania tych narzędzi. Zademonstruj im to i, i pozwól im spróbować. Tutaj możesz też znaleźć w okolicy kilka, kilkanaście małych, średnich firm, które nie mają jeszcze swojej strony, swojej wizytówki w internecie. Zaproponuj im, że wykonasz im prostą stronę internetową, pod warunkiem, że zarejestrują się w G V O z, z twojego polecenia. Ty im zrobisz stronę za darmo, e, oni będą w twojej strukturze i, i będziesz na tym zarabiał. Dla takiej firmy trzydzieści do trzydziestu pięciu złotych miesięcznie naprawdę to nie jest dużo. E, powiedz, jak im jeszcze powiesz, jak mogą wykorzystywać w swoim biznesie autoresponder, e, jak mogą prowadzić wideomarketing, wideokonferencje, a to wszystko za trzydzieści złotych miesięcznie, nie ma opcji, żebyś nie znalazł przynajmniej kilka takich firm w twojej okolicy. Nigdy, nigdy się nie poddawaj. Dąż niestrudzenie do, do celu. Wiadomo, początki są trudne.
Każdy kiedyś zaczynał, każdy kiedyś się uczył, ale po, poświęć na to trochę czasu. Miej, miej zawsze w głowie, w pers- dłuższej perspektywie, że takie działanie pozwoli Tobie na zmianę tej sytuacji Twojego życia. Działając systematycznie, możesz naprawdę sporo na tym skorzystać. A żeby nie było tak, że, że tutaj jakiś Szymon Odyjas mówi Ci o nie wiadomo jakim produkcie. Możesz mnie nie znać, możesz mnie nie kojarzyć. W ramach Akademii G V O y, współpracują z, z nami najlepsi marketerzy y, na rynku, tacy jak Jacek Dudzik, Tomasz Damian, y, Darek Dubik. To oni będą Cię uczyć na Akademii G V O, jak korzystać z tych narzędzi i jak budować biznes. A także takie sławy wizjonerzy jak Tisa Godavitarne promuje swoją twarzą i swoim nazwiskiem ten produkt. Jest to geniusz w branży marketingu sieciowego i internetowego. Przeczytaj sobie, co on, co on mówi o, o firmie G V O i Host Then Profits. Także takie słowa jak jeden z najbardziej znanych marketerów świata, Mike Lindsay, od lat y, korzysta y, z usług firmy G V O. Z Host Then Profits korzystają po prostu najwięksi, najbardziej znani marketerzy. Jeśli chcesz dołączyć do nich i korzystać z, z narzędzi, których oni korzystają, dołącz, dołącz do nas. Dołącz do nas, zarejestruj się i zacznij się uczyć korzystać z Host Then Profits. To tylko dziewięć dziewięćdziesiąt siedem dolara na miesiąc. Oczywiście otrzymasz też pełen pakiet ma-, materiałów marketingowych i promocyjnych. Dzięki temu będziesz mógł promować ten, ten system wśród innych. Dostaniesz banery, linki promocyjne, gotowe strony przechwytujące. Jeśli zdecydujesz się teraz, otrzymasz to wszystko za jednego dolara na okres próbny siedmiu dni. Po tych siedmiu dniach, jeśli Ci się nie spodoba, możesz zrezygnować. Nikt Ci nie zatrzyma. A więc zdecyduj się teraz i zarejestruj się w Host Then Profits za jednego dolara. Przyjdź na naj-, najbliższą Akademię G V O, posłuchaj, co mówią o tym najlepsi i przekonaj się, czy to ten pakiet jest dla Ciebie.